Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a gdy widzicie to, co tutaj mam, to już pewnie się domyślacie, o czym to będzie film. To będzie o, o marce AURZEN. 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 Pozwólcie, że sobie to ściągnę. AURZEN BOOM Air. I to jest taki oto projektorek, który kosztuje oficjalnie jakieś tam trzysta, trzysta złotych, trzysta euro, ale sądzę, że pewnie będziecie mogli go dorwać jakoś taniej. To jest coś takiego. To jest coś takiego. Odłączę na chwilę. I ja się na projektorach nie znam, więc to nie będzie jakaś turbofachowa recenzja, ale Wam powiem, jakie są moje mm, przemyślenia, doświadczenia z użytkowania tego właśnie sprzętu. Po szkle nie dotykam, spokojnie. Przede wszystkim jest to dość mały sprzęt, który jest na takiej nóżce, można go sobie tutaj wkręcić w statyw albo w jakąś tam śrubę i on można sobie tak oglądać, tak, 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 albo można całkowicie na suficie. sto dziesięć stopni chyba to jest, yy, można sobie tam ustawiać. I to jest bardzo spoko. Yy, coś, co jest bardzo spoko, to jest to, że jest Full H D, bo na tym mi zależało, żeby testować coś już Full H D, a nie H D, no bo jakby to powiedzieć, no H D to już trochę mało, trochę danych. On ma Full H D, trzysta lumenów z tego co widzę, e, Display Technology L C D, kontrast pięćset do jednego. Nie znam się na tym. Na czym się znam? Na tym się znam, że ma dziesięciowatowy głośniczek. Tu jest jeszcze subwooferek. I on jest głośny. On jest na tyle głośny, że nawet w dużym pomieszczeniu, w dużym pomieszczeniu, w takim dużym salonie, jak sobie puścicie i puścicie nawet nie na maksa, to i tak będzie wszystko bardzo dobrze, bardzo wyraźnie słyszane. Plus wygląda to fajnie, wygląda to całkiem designersko, że nie jest jakaś tutaj pierdółka dana, tylko jest z tyłu tutaj. To je plastik, to nie szkło. Ale wygląda jak w szkle taki, wiecie, wygląda jak głośnik taki high level. Więc jest spoko. Jeśli chodzi o obraz, y, będą jakieś przebitki, będą jakieś zdjęcia. On jest moim zdaniem ok. Tu jest Google T V, tu jest pilocik do tego, więc możecie sobie korzystać z tego, co na Google T V. Ja sobie oglądałem na tym jakieś dobre kanały na YouTubie. Konrad Błaszak Tech na przykład oglądałem. A tak poważnie, poza tym oglądałem sobie na przykład mecze najlepszej drużyny. Dajcie w komentarzach, jaka jest waszym zdaniem najlepsza drużyna. Nikogo nie zbanuję, obiecuję. I tak, oglądałem sobie mecze na przykład na tym i muszę przyznać, że jest spoko. Co prawda, oczywiście to jest projektor, który nie jest najdroższym projektorem, nie jest jakimś tam high level projektorem, więc gdy było w ciągu dnia i było jasno, to obraz wyglądał tak.
Gdy już to, ja mam rolety, więc sobie to zasłoniłem, wyłączyłem światła, obraz wyglądał tak. Jest różnica. Tutaj na stronie producenta można przeczytać, że gdy jest y, jasno, gdy jest full jasno, obraz to jest czterdzieści do sześćdziesięciu cali. Gdy jest już tak darkened room, czyli tak przyciemniony pokój, to można do stu cali nawet osiągnąć, a do dwustu nie mam takiej ściany niestety, aż tak bogaty to ja nie jestem. To jest biedny dom, biedny, ale za to skromny. E, to do dwustu można, gdy jest kompletnie ciemny pokój. I gdy sobie zasłoniłem, gdy był już wieczór, zgasiłem światła, zasłoniłem sobie rolety, żeby nie było żadnego światła z zewnątrz, to rzeczywiście ten obraz był bardzo duży, bardzo jasny, bardzo wyraźny i można było sobie spokojnie coś tam pooglądać. Na przykład ten meczyk, który też działał bardzo fajnie. To jest Google T V. Pierwszy raz konfigurowałem, bo nie miałem telewizora nawet z takim czymś. Pokonfigurowałem, tam mam dość sporo mm, aplikacji. Nawet, co mnie denerwuje, nie mam na przykład Canal Plusa na swoim telewizorze, który jest bardzo starym telewizorem. Tam mam. Dzięki temu mogłem sobie obejrzeć Ligę Mistrzów. Podpowiadam, jaki zespół macie wybierać. Gra w Lidze Mistrzów. I tak, coś, co jest bardzo fajne i coś, co mi się cholernie podoba. A to. On ma tutaj dwa wejścia. On ma też tutaj wejścia, yy, że możecie podłączyć sobie słuchawki, możecie podłączyć sobie coś tam z U S B, żeby leciało, albo po prostu H D M I, spoko, ale ja korzystałem bezprzewodowo i on ma tutaj dwa wejścia. To jest przycisk do włączenia i dwa wejścia. Pierwszy jest, pierwsze wejście jest na takiego luja, który jest w zestawie, czyli dziewięćdziesięciowatowy zasilacz do prądu. Drugie wejście jest na ładowareczkę. Może być powerbank, może być ładowareczka, musi być sześćdziesięciopięciowatowe. I co ciekawe, to żyje. Gdy włączę sobie taki sześćdziesięciopięciowatowy zasilacz lub mocniejszy, to wtedy ten projektor działa jak najbardziej poprawnie, dobrze, bezproblemowo. I to jest o tyle fajne, że to jest mobilny projektor. To nie, nie trzeba tam, wiecie, nie wiadomo czego, ale jadę sobie na wycieczkę, jadę sobie gdzieś tam do domku jakiegoś, jadę sobie odpocząć. Mogę sobie takiego luja wziąć, który jak widzicie nie jest specjalnie ciężki. Nie muszę brać zasilacza, który jest, też nie jest jakiś ogromny, no ale który już jest dodatkowym bagażem. Biorę sobie zwykły kosteczkę, albo nawet jak nie mam prądu, to biorę sobie powerbanka, który ma te sześćdziesiąt pięć watów i sobie korzystam z powerbanka, który ma sześćdziesiąt pięć watów. Więc dla mnie to jest bosko. Jeśli chodzi o mm, ostrość, i to mnie trochę zaskoczyło, bo jestem starej taty i tam patrzę, Kuźwa, gdzie to się kręci do ostrości? No nie ma. Słabo, słabo. Ale tak, gdy sobie go e, przemienię jakoś tak, to on się dopasowuje, żeby być wyprostowanym obrazem. E, I tutaj można też na pilocie sobie dopasować, więc to trzeba pilota używać. To nie jest taka technologia, że się kręci. E, można pilotem sobie dopasować ostrość, zwiększyć, zmniejszyć, żeby to było, obraz był ostry. Jest ogrom e, aplikacji Spotify, jakieś T V P, V O D, H B O, Prime, YouTube, Netflixy, Disneye, co, co sobie wymarzycie. Więc to jest moim zdaniem bardzo, e, bardzo spoko. E, jeśli chodzi o responsywność tego pilota, jest ok, bym powiedział. Jak podgłośniam, to on nie zawsze reaguje od razu, czasem potrzebuję tak chwilkę się zastanowić. Tu jest dwa giga ramu i szesnaście wbudowanej, więc może przez te dwa giga ramu on nie działa tak błyskawicznie, że... Ale to działa takim lekko takiej sekundki opóźnienia, czasem, czasem jak już się rozkręci, to od razu ten, ale tak to pierwsze jest ok. Jest ok, nie można się przyczepić. I tak zupełnie poważnie. To jest fajne, jakby się nie znam w projektorach, może są lepsze. Jakby ja nie mówię, jeżeli są lepsze za jakieś tysiąc, tysiąc dwieście złotych albo trochę mniej, możecie dostać coś lepszego, ciekawszego. Piszcie w komentarzach, bardzo chętnie usłyszę, bo ja chciałem kupić projektor i jakby bardzo mi ten, ten mi się podoba, więc zastanawiam się, czy sobie go nie sprawić, bo y, normalnie mm, przydałby się. To nie jest propozycja współpracy. Tak, y, więc zastanawiałem się nad projektorem i zobaczę, czy będę się interesował dalej. Zobaczymy, bo tam dużo wydatków się szykuje. Niedługo Wam już powiem co. Ale to wydaje się dobra opcja. Ona waży kilo dwieście trzydzieści, kilo dwadzieścia trzy, więc jest lekki. Jest ładny, jest taki fajny designerski, więc się może podobać. Można go sobie też, wiecie, do ściany przyczepić jakoś tak, czy tam, pewnie da się obrócić obraz, czy po prostu sobie go na jakimś statywie przykręcić, albo gdzieś po prostu położyć. No to nie jest żaden, to nie jest żaden problem. Wydaje mi się to fajna opcja. Ja nie jestem specjalistą od projektorów i Wam nie powiem, czy on jest najlepszym projektorem. Ale mi się z niego korzystało spoko. Jest, e, obraz jest spoko, szczególnie jak się zaciemni. Gdy jest jasno, ten obraz jest taki, wiecie, mógłby być lepszy, no ale siłą rzeczy, to już wtedy by musiał mieć naprawdę turbo projektor, sądzę. E, poza tym jest głośny, nawet bardzo głośny. Dość szybko się ustawia i mogę sobie zwiększyć ten obraz. On się dość fajnie koryguje, to auto, regulacja ostrości i tego płaszczyzny się dość fajnie y, sama dzieje, że nie muszę tam nic klikać, chyba że mi ktoś naklika, jakiś dziad oglądania meczy i nie powiem kto, ale jakiś taki mi naklikał po prostu, że tam nic nie widziałem, bo mi wszystko rozjechał. Specjalnie musiałem poprawić. Dziadu.
I tyle. To jest projektor o tyle fajny, że ja mogę go zabrać do kogoś, mając powerbanka nawet, albo mając kostkę, nie muszę brać ładowarki wielkiej, no wielkiej, no dobra, takiej, no laptopowej, takiej starego typu, ale nie muszę jej brać. Mogę nie mieć prądu i po prostu z powerbanka jechać, więc to mi się podoba. Czy to jest najlepszy projektor w tej cenie? Nie wiem. Wy mi dajcie znać, ale wydaje mi się, że za te około plus minus tysiąc, tysiąc dwieście to może być przyzwoity projektor. A jak dostaniecie go taniej, no to, to tym lepiej. Co sądzicie? Pozdro.